Dziś, żeby zaspokoić <clears throat> swój instynkt poznawczy, zdemontowałem zaparzacz mojego ekspresu do kawy i dotarłem do najbardziej istotnej rzeczy, a jest nią sito, gdzie po stłuczeniu zmielonych ziaren kawy przyciska się woda o temperaturze osiemdziesięciu pięciu stopni, po to, żeby te sprasowane, tą sprasowaną, zmieloną kawę zaparzyć, a kawa teoretycznie powinna być sprasowana pod ciśnieniem piętnastu barów i wówczas ta gorąca woda jest pochłaniana przez te sprasowane, zmielone wiórka kawy. No i to się okazało jest całą filozofią całości. Natomiast mechanizm musi być, wydaje mi się, <clears throat> bardzo sprawnie rozbieralny i montowalny po to właśnie, żeby co jakiś czas, e, właśnie to sitko przeczyścić. I w tej chwili prawdopodobnie zdałem sobie sprawę z tego, dlaczego kamień jest w stanie takie sito zatkać i ekspres przestaje być efektywny, a w skrajnym przypadku przestaje tą kawę zaparzać, ponieważ woda nie jest w stanie przedostać się przez takie właśnie sito. Voila. Ha! Dobra, na razie koniec. Jak odkryję coś jeszcze, to być może nagram. Natomiast wydaje mi się, że jest to najbardziej kluczowa rzecz, jeśli chodzi o ekspres do kawy.